O stanie gminy Wierzbica za minioną kadencję dwa tysiące czternaście dwa tysiące osiemnaście przedstawi nam wójt gminy. Proszę, słuchamy.
Szanowni Państwo, otrzymaliście materiał złożony z trzech części. Mianowicie ta książeczka wydana na koniec kadencji, sprawozdanie z realizacji zadań. Ona już była rzeczą znaną, gdzieś tam cytowaną. Oprócz tego mienie gminne, które zostało wydrukowane i koniec kadencji, jakim majątkiem gmina dysponuje. I w tej chwili do opis słowny, w którym przybliżyliśmy charakterystykę gminy e, oraz to, co, no z czego, z czego ta gmina, czy mowa zresztą mam dokładnie, czy ewentualnie tylko ogólnie, a później zaczną się pytania, czy może wręcz zaczną się pytania.
To jest sprawozdanie, więc tak naprawdę to pan powinien powiedzieć.
Tak, bardzo proszę, nie ma sprawy, dlatego pytam. Charakterystyka gminy, obszar dziewięćdziesiąt trzy przecinek dziewięćdziesiąt siedem setnych kilometra kwadratowego, siedemnaście sołectw i no, walory przyrodnicze, w, jakim, w jakich systemach przyrodniczych jest, gmina jest usytuowana. Polityka przestrzenna województwa mazowieckiego, oczywiście gmina się wpisuje, znajduje się w obszarze o niskiej zdolności wykorzystania czynników rozwoju, charakteryzująca się kumulacją negatywnych cech przestrzeni, to jest peryferyjne położenie w stosunku do Warszawy, niska jakość rolniczej przestrzeni produkcyjnej, niestety, ale w dalszym ciągu wysokie bezrobocie, niski poziom aktywności gospodarczej poza rolnictwem, niska opłacalność produkcji rolnej, ubożenie liczb, coraz większej liczby mieszkańców, a może już w tej chwili to już po prostu podążanie za pracą. Ujemne saldo emigracji to jest to nadmierne starzenie się ludności, bo tam będzie później wynikało z, z kolejnych materiałów. Kiedy będziemy przy, przybliżali, przybliżali <clears throat> strukturę społeczną gminy. Wiadomo, że w obszarze radomskim, gdzie gmina się znajduje, no to te bolączki, które były, one może już się nie nawarstwiają, czyli to bezrobocie, upadek przemysłu, zagrożenie, ale jeszcze te usługi, jakość infrastruktury, infrastruktury drogowej jest, ma dużo do Jeszcze dużo rzeczy do zrobienia i starzenie się społeczeństwa to jest z tych punktu wcześniejszego migracja. Mamy też również pozytywy według mnie, mianowicie Radom z jednej strony, ośrodek powiatowy z dużym, z dużym wyposażeniem, wielkością i jednocześnie instytucjami obsługi ludności oraz mniejsze może miasteczka w naszym sąsiadujące, czyli Iłża, Szydłowiec, Skaryszew oraz obszary miejscowo cenne przyrodniczo i odradzające się coraz to bardziej walory kulturowe, czyli głównie tutaj przez koła gospodyń wiejskich. O gruntach tu się spieraliśmy, czy my jesteśmy tą gminą rolną, ale osiem tysięcy dwieście hektarów, czyli prawie dziewięćdziesiąt procent powierzchni to grunty rolne, orne, rolne generalnie siedemdziesiąt pięć procent z tego to grunty orne, łąki, pastwiska jedenaście procent, nieużytków osiem procent. Najczęściej zmienia się struktura gospodarstwa, bo tych gruntów rolnych jest dużo, ale powoli może te małe gospodarstwa zanikają, bo taka jest w tej chwili tendencja. Natomiast rosną duże gospodarstwa, które specjalistyczne po części, ale głównie to jest to produkcja, produkcja zbóż, gospodarstw jest troszeczkę, może powiedzieć, specjalistyczne gospodarstwa powstają w sołectwach, w sołectwach tutaj Polany, Zalesice i tam w głównej mierze no, te większe, większe gospodarstwa są rolne i, no i samej Wierzbicy. Struktura gleb, przeważają gleby, gleby jednak tej słabsze miejscami, natomiast w tych lepszych terenach czwarta i trzecia klasa. Większe kompleksy o dobrej przydatności to sołectwa Wierzbica, Łączany, Zalesice i Pomorzany, gdzie, gdzie występują torfy oraz no, głównie, głównie torfy. W zakresie planowania przestrzennego w czasie tej kadencji ustal-, zostały dokonane następujące opracowania, mianowicie studia, studium uwarunkow-, studia uwarunkowań i kierunków zagospodarowania. Były to, były to Studia, które wynikały z potrzeby. Z potrzeby w tym momencie na przykład sołectwa Rzeczków, zmiany w studium, gdzie do tej pory te tereny były objęte jako tereny górnicze i nie można było tam żadnych inwestycji prowadzić, więc przy uchwałę, to jest kontynuacja jeszcze uchwały podjętej przez poprzednią Radę i przyjęte dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Zalesice Kolonia, studium zagospodarowania przestrzennego związanego tutaj z przejęciem tego zbiornika wodnego i tak jak sprawa jest kontynuowana, natomiast same studium zostało już też przyjęte. Wierzbica Polany i Kolonia Polany, Polany, Kolonia i Polany, kolejne studium, które zostało opracowane w związku z wejściem ustawy zakazującej budowania się w odległości, znaczy, żeby, żeby ludziom nie blokować, to studium zostało, podjęła Rada poprzedniej kadencji, sporządziła kroki żeby do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla tych sołectw, jako że ustawa zabrania budowania się wokół wiatraków, i, a tam jeden wiatrak jest w Polanach Kolonii i w odległości dziesięciokrotności od tego wiatraka wysokości. Więc kiedy jest to studium, to wtedy automatycznie można te taki, można przybliżać tą odległość i będzie można występować o, o pozwolenia na budowę. I kolejne studium, które plan zagospodarowania, przepraszam, przestrzennego dla części obszarów w obrębie geodezyjnym Wierzbicy, Polan, Kolonii Polany, został on przyjęty dwudziestego piątego października. Ach, to jest ta strefa oddziaływania elektrowni wiatrowej. W dwa tysiące siedemnastym roku przy jednym ze studiów wykonano bilans terenów przeznaczonych pod zabudowę na terenie gminy Wierzbica. To była też i zalecenie od wojewody, także taki bilans został zrobiony. I następne, następna rzecz, która, która myślę tutaj ważna, to jest włączenie w, to, w ciągu tej kadencji dwudziestu jeden, no prawie dwudziestu dwóch hektarów do Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
W miejscu, w obrębie geodezyjnym Rzeczków i tutaj skupiono ten obszar z myślą i wystąpiono do Tarnobrzeskiej. Te grunty liczymy na to, że liczyliśmy i liczymy na to, że wprowadzenie gruntów do strefy pozwoli na ożywienie tego terenu dla i przyszłych inwestycji, da możliwość skorzystania z pomocy publicznej na nowe inwestycje. Jak Państwo wiecie, w międzyczasie, bo w ubiegłym roku no, cały kraj został objęty, ale w roku szesnastym włączenie terenu stało się faktem, mianowicie dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące szesnastego roku prezes Rady Ministrów zmienił rozporządzenie i rozszerzenia tarnobrzeskiej strefy o teren właśnie znajdujący się w Wierzbicy. Mówiłem już o ludności i o dynamice zmian, że społeczeństwo się starzeje. Na stronie dziesiątej mamy tutaj przybliżone mieszkańcy w wieku produkcyjnym podzielone na grupę poprodukcyjnym, przedprodukcyjnym oraz urodzeń i zgonów.
Tak, tak, to pójdzie głosowanie. No, najpierw na początku pójdzie przed tym, bo to głosowanie jest zaraz za tym punktem, tak.
Jak widać, w trzech latach przyrost naturalny był minusowy, więcej osób zmarło niż się urodziło. Liczba mieszkańców ogólnie spadła o sto osiemdziesiąt osób w latach dwa tysiące czternaście dwa tysiące siedemnaście. Jesteśmy tutaj na sprawozdaniach gusowskich, które zawsze są z rocznym opóźnieniem, także możemy na takich materiałach dyskutować. I jak widzicie tam dalej, że w wieku przedprodukcyjnym liczba osób zmniejszyła się o dziewięćdziesiąt osiem, z produkcyjnym, tym najbardziej istotnym, o dwieście dwadzieścia siedem, natomiast wzrosła liczba osób w wieku poprodukcyjnym, mianowicie o sto trzydzieści siedem osób. Z danych tych wynika, że liczba mieszkańców maleje systematycznie, starzeje się społeczność, stąd też dzisiejsza tutaj dyskusja na temat usług zdrowotnych jak najbardziej wskazana i żeby objęcie, objąć jak największą liczbę ludzi, byli zadowoleni właśnie z tego podstawowego, podstawowego leczenia, podstawowego ośrodka, podstawowej opieki zdrowotnej. Dalszy program to jest oświata i tutaj kadencja, miniona kadencja była dla oświaty no taką burzliwą kadencją. Wszak po czternastu, szesnastu latach Funkcjonowania gimnazjów podjęto decyzję o ich likwidacji. Stąd też w dwa tysiące siedemnastym roku podjęta została w związku z reformą oświaty uchwała Rady Gminy w sprawie dostosowania sieci szkół podstawowych i gimnazjów do nowego ustroju szkolnego. Dotychczasowe gimnazjum imieniem księdza biskupa Jana Chrapka zostało włączone do publicznej szkoły podstawowej, natomiast zespół szkół publicznych, zespół szkół publicznych w Rudzie Wielkiej stał się również szkołą podstawową, ośmioletnią szkołą podstawową. Dotychczasowe, sześć, dotychczasowe szkoły podstawowe sześcioletnie, to jest szkoła podstawowa w Polanach, w Zalesicach, w Łączanach i Dąbrówce Warszawskiej, stały się również sześcioletnimi szkołami podstawowymi.
Ośmiu.
Ośmioletnimi, przepraszam, klasami podstawowymi. W tym roku ma nastąpić, no, z oddziałami, szkoły podstawowe były z oddziałami gimnazjalnymi i w tym roku, jak Państwo wiecie, te oddziały gimnazjalne kończą swój żywot, zostają szkoły podstawowe. W poszczególnych, dalej przybliżana jest struktura oddziałów, liczba uczniów w poszczególnych klasach, w poszczególnych szkołach, no i nauczycieli uczących etatowych. Te cząstki etatu to reforma wprowadziła jeszcze też to, że nauczyciel często gimnazjum, często gęsto jeździ do dwóch, to często, a nawet trzech i więcej szkół, żeby uczyć, w godzin, mieć godziny, które są godzinami takimi jednostkowymi. I tak to się niestety dzieje. Dalej gminna, gminne przedszkola publiczne. Mamy tych przedszkoli sześć. Sześć, gdzie jest szóste? Dwa, cztery, pięć.
Może roz- rozwiązano już.
Nie, nic nie rozwiązano. Ach, przepraszam, przecież jest, przecież Zalesice to są, raczej Dąbrówka Warszawska to jest oddział zamiejscowy w Dąbrówce Warszawskiej przedszkola w Zalesicach.
Dąbrówka i Zalesice czwórka. Dąbrówka jest filią.
Także jest ich sześć, jednak nic nie ginie i gdyby rozwiązali, to Wysoka Rada by stosowną uchwałę podejmowała. W przedszkolach Największe przedszkole to jest w Wierzbicy, gdzie jest tych oddziałów jest w tej chwili jest sto dwadzieścia pięć, pięć oddziałów dwudziestopięcioosobowe. Ruda Wielka to siedemdziesiąt pięć dzieci jest przygotowanych na trzy oddziały, Łączany i Polany po dwadzieścia pięć, natomiast w Zalesicach i w oddziale zamiejscowym łącznie powinno być pięćdziesiąt, jest czterdzieści osiem dzieci. Ja mówię w tej chwili o tym ostatnim roku. Jak to się przebiega, można zobaczyć i można, jak się zmieniają te, tego, te, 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 ta, ta liczba dzieci. Także w tym momencie myślę, że dysponujemy jeszcze według dwa miejsca w Zalesice i dziewięć miejsc w Rudzie Wielkiej, jedenastoma miejscami w przedszkolu w naszych jednostkach. Koszty bieżącego funkcjonowania to jest na stronie czternastej i oświaty, oświatowych kolejne cztery strony. Od, to jest przybliżenie wydatków na poszczególne szkoły, różnice jakie są w subwencji, ewentualnie żywienie i tutaj w głównej mierze dotyczy to gminnych przedszkoli, no i ewentualna różnica, czyli w poszczególnych jednostkach, ile dokładamy w stosunku do subwencji.
To są dane w oparciu o ścianę dwudziestego.
Tak, ostatni i tak to, to jest na kolejne trzy, cztery do strony osiemnastej, gdzie jest w pewnym momencie wyliczona też subwencja na jedno dziecko, jakie przychodzi do poszczególnych jednostek na miesiąc. Sytuacja finansowa gminy. W latach dwa tysiące piętnastym osiemnastym gmina zaplanowała wydatki na łączną kwotę sto siedemdziesiąt cztery miliony dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy sto trzydzieści cztery złote. Grosze pominiemy. W wyniku realizacji budżetu, budżetu, budżetów poszczególnych lat wydatkowano kwotę stu sześćdziesięciu sześciu tysięcy trzystu siedemdziesięciu pięciu tysięcy, trzystu siedemdziesięciu, stu sześćdziesięciu sześciu milionów, przepraszam, trzystu siedemdziesięciu pięciu tysięcy i sześciuset siedemdziesięciu czterech złotych. W poszczególnych latach jest plan, jest wykonanie. W latach, w szczególności dwa tysiące szesnastym i to wpłynęło na zwiększenie planu i wykonania przede wszystkim już programy na
pięćset plus.
pięćset plus, to tutaj ten skok budżetowy jest znaczny. No później Rodzina Plus, także te budżety w tej chwili przekroczyliśmy już pięćdziesiąt dwa miliony złotych w planie na rok dwa tysiące osiemnasty, wydatkowane czterdzieści dziewięć milionów. W latach dwa tysiące piętnastym osiemnastym dokonano wydatków inwestycyjnych na łączną kwotę czternastu milionów siedmiuset dziewięciu tysięcy, co stanowiło osiem i osiemdziesiąt cztery setne procent wydatków dokonywanych w tych latach. Jak się wydatki inwestycyjne mają w poszczególnych latach, to proszę, tabela kolejna w roku dwa tysiące piętnastym, gdzie na inwestycje, to był pierwszy rok kadencji, wydano dwa przecinek trzydzieści dwa procent, w szesnastym to już było pięć przecinek trzydzieści siedem procent, w siedemnastym to dziewięć przecinek sześćdziesiąt siedem procent, a w roku osiemnastym to piętnaście procent na inwestycje wszystkich wydatków. Także na pewno te inwestycje, które są widoczne, jednocześnie znają, znajdują odzwierciedlenie w tychże wydatkach. Także wydatki wzrosły w ciągu tych czterech, pięć, czterech lat, od piętnastego do osiemnastego, ponad dziesięciokrotnie, z siedmiuset tysięcy do siedmiu milionów czterystu tysięcy. Znaczną część tych wydatków przeznaczono na oświatę, która no, przez lata nie była. Oczywiście duża zasługa tu tego, o czym dzisiaj tak dużo mówiliśmy, a więc ta termomodernizacja, która, która, która w głównej mierze no, poszła na budynki oświatowe, ale one były już zaniedbane i naprawdę to był ostatni dzwonek, żeby to zrobić. Na cele oświatowe łącznie wydano w latach piętnaście osiemnaście siedemdziesiąt trzy miliony czterysta siedem tysięcy dwieście dwadzieścia dziewięć złotych i w poszczególnych, w poszczególnych latach przy, jest w stosunku w dwa tysiące piętnastym roku to było ponad pięćdziesiąt procent, w dwa tysiące szesnastym, kiedy weszło to pięćset plus, czyli to jest czterdzieści jeden procent, w siedemnastym trzydzieści dziewięć procent, ale w osiemnastym to jest znowu czterdzieści sześć procent. Tendencja ta jest, gdyby nie to pięćset plus i ten, i Rodzina Plus, to wtedy byłaby to, na ogół jest, są to podobne, byłyby podobne zachwiania, tak jak mówię.